Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś y, przygotowałem na kanał taki, powiedziałbym, y, wstrząsający materiał dotyczący planu unicestwienia Polski. I drodzy Państwo, udowodnię y, Państwu w oparciu o także y, materiały historyczne, historyczne argumenty, fakty, że ten plan unicestwienia Polski, jaki dokonuje się teraz, nie różni się w zasadzie w ogóle, jest tylko jedna różnica, od tego planu unicestwienia Polski z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. W roku trzydziestym dziewiątym okupant wjechał do kraju z użyciem siły militarnej, prawda? Dzisiaj ten okupant podbił nasz kraj bez jednego wystrzału. Będziemy zatem dzisiaj mówić o nowym planie unicestwienia Polski, a przy tej okazji jeszcze całej Europy, bo to będzie się także przekładało na to, co będzie się działo na świecie w najbliższych latach. I teraz, yy, drodzy Państwo, jak, jaka jest jedna różnica między tym podbojem, między planem unicestwienia Polski z roku trzydziestego dziewiątego i y, tym obecnym planem, który się na naszych oczach tutaj dokonuje? Jedna różnica, drodzy Państwo, to jest wykorzystanie do tego ideologii marksistowskiej. Tylko ogłupiony naród, jeden czy drugi, bo to nie tylko Polska, ale zobaczcie, jak wygląda cała Europa. To jest tygiel tak naprawdę kulturowego, nieznaczącego gówna, które mogłoby nie istnieć. Ale ta operacja była skrzętnie przygotowywana, bo to powiedział właśnie Freud. Pozwólcie ludziom ulegać własnemu pożądaniu, własnej chuci, własnym dewiacjom. Wtedy bez żadnego problemu i bez użycia siły będziecie mogli nad nimi panować. I nowy neomarksizm, czyli oddanie władzy po raz trzeci w Polsce największemu polskiemu bandycie po roku osiemdziesiątym dziewiątym i agentowi niemieckiemu Donaldowi Tuskowi, doprowadził do tego, że teraz Polska jest pod okupacją niemieckiej Brukseli. Tak, okupant wjechał do tego kraju bez jednego wystrzału. Polska, i przy tej okazji oczywiście wcześniej także Europa, zostały zakażone tymi zachodnimi dewiacjami, a te dewiacje oczywiście e, antypolskie e, pozwoliły ostatecznie na wjazd tego okupanta do Polski. I to, co dzisiaj będę do Państwa mówił, drodzy Państwo, to jest przerażające. To już od razu Państwa e, ostrzegam, e, bo wszystko będzie zmierzało do tego, że ostatecznie Polska, przy tej okazji Europa, a w konsekwencji cały świat Wszystko to zostanie zamknięte w nowożytnym obozie koncentracyjnym, którego już nie będą otaczały druty kolczaste. Ale teraz, drodzy Państwo, materiały historyczne, które przygotowałem. Zrobiłem sobie trochę wydruków z takich stron, niezależnych stron historycznych, które z całą pewnością nie przekłamują historii. Przed wybuchem wojny, drodzy Państwo, w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku to pierwszym roszczeniem w ogóle Niemiec wobec Polski to był Bałtyk, to był Gdańsk, prawda? Musicie oddać ten Gdańsk, Polacy się oczywiście nie zgadzali i w Dzienniku Warszawskim e, znajdujemy taką notkę. Jako Polacy nie możemy oddać Niemcom pełnej kontroli nad całym naszym dostępem do Bałtyku. Nie możemy pomagać własnymi rękami do zakładania sobie sznura na szyję. Chodzi po prostu o to, czy Europa ma być sprawiedliwie zrównoważoną wspólnotą wolnych i równych narodów, czy też organizacją, w której narody niewolników miałyby przyczyniać się do dobrobytu narodów panów. I to, co napisano w tej Gazecie Warszawskiej przed wybuchem drugiej wojny światowej, to to samo dokładnie, ja nie wiem, Lepper może to czytał nawet. To samo powiedział Lepper bodaj w roku dwa tysiące siódmym w Europarlamencie. Powiedział, że jeśli Polska będzie traktowana instrumentalnie, drodzy Państwo, to nie zabraknie jej sił i determinacji, żeby Unię Europejską opuścić. Zobaczcie, wtedy Polacy też podnosili głos, podnosili raban. O tym też mówił oczywiście Korwin-Mikke, wielu prawicowych dziennikarzy. To się dokonało. Mamy tutaj narody panów. Dzisiaj narody panów to kto to jest tak naprawdę? To są elity, to jest ten jeden procent tych najzamożniejszych rodzin na świecie, które następnie roz, prawda, kładają te swoje macki na wszelkie organizacje Davos, prawda, Agenda dwa tysiące trzydzieści, Klaus Schwab. To jest naprawdę, to była operacja przygotowywana bardzo skrzętnie, skrupulatnie od wielu, wielu lat. Tym ludziom służą posłuszny piesek Donald Tusk, służy swoim niemieckim patronom, tak, drodzy Państwo, Trzaskowski, poprzez wprowadzenie teraz tego zielonego ładu do Polski, Hołownia, to są wszystko Soros, prawda, to są wszystko ludzie na usługach tych elit, tego narodu panów, a my mamy być w tym systemie niewolnikami, drodzy Państwo. Przejdę teraz do kolejnego cytatu, który sobie tutaj przygotowałem. Tylko naród, którego warstwy kierownicze zostaną zniszczone, da się zepchnąć do roli niewolników. Tak w tamtym czasie mówił niemiecki kanclerz trzeciej Rzeszy. I do takiego poziomu, po dokładnej tam jeszcze oczywiście było selekcji rasowej, ale tutaj też jest taka selekcja, miała zostać sprowadzona reszta narodu polskiego. I dzisiaj też mamy, drodzy Państwo, taką selekcję. Tak, mamy taką selekcję. Kim są warstwy kierownicze? To są intelektualiści. To nie chodzi o to, że to są jacyś sławni, wpływowi, znani ludzie gdzieś tam z mediów, którzy podnoszą jeszcze głos polskiej sprawy. To są także ludzie, którzy mają coś do zaoferowania Polsce, czyli troska o rozwój kraju, przede wszystkim kulturowy, intelektualny, podnoszenie narodu na duchu, bardzo często widoczne inicjatywy także na YouTube. Wielu Polaków takie działania prowadzi, są eliminowani. To są intelektualiści, którzy mają zostać wyrzuceni, bo nie są temu systemowi potrzebni. I znowu mamy, zobaczcie tutaj, drodzy Państwo, selekcję. Jest selekcja na tych, którzy będą potrzebni, mogą być przydatni, a ci intelektualiści, ci myślący w kategoriach takiej wartości, myślę w kategoriach troski o Polskę, prawda, to jestem niepotrzebny, bo Polska ma zostać unicestwiona, zniszczona, ale to, co jeszcze tam dalej oczywiście będzie, co Państwu pokażę, no to naprawdę będzie budziło wiele, wiele niepokoju. I teraz zobaczcie, drodzy Państwo, okupant wjechał do Polski, realizowane są dyrektywy, a w zasadzie dekrety narzucane przez Eurokołchoz, niemiecki tak naprawdę, niemiecko-brukselski, tutaj mówimy umownie, ale to jest niemiecki tak naprawdę okupant. Tusk realizuje tutaj politykę w Polsce niemiecką. Co zrobił jak, jak jeden z tych pierwszych, yy, prawda, swoich yy, tak zwanych konkretów? Zaczął yy, oczywiście okrajać edukację. Polacy mają się nie uczyć, mają nic nie wiedzieć o Polsce. Z historii były wyrzucane newralgiczne incydenty ingerencji Niemiec w sprawy polskiej. I zobaczcie, jak w tamtym czasie drugiej wojny światowej wyglądała polityka Hansa Franka, mająca uczynić z Polaków zamieszkujących gubernie jedynie niższych niewolników. Mogli oni co najwyżej ukończyć cztery klasy szkoły podstawowej, opanować liczenie do pięciuset i umieć się podpisać. Za niedługo i to nawet nie będzie potrzebne, jak już wejdą chipy, to już będzie koniec. Mają stanowić tylko wyłącznie bezwolną, posłuszną i wydajną siłę roboczą, pozbawioną wykształcenia i kultury. I to się, drodzy Państwo, właśnie dzieje. To jest to śmietnisko, które teraz niemiecki, niemiecka kolejna Rzesza próbuje nałożyć na naszą Polskę dzięki antypolskiemu, bo to trzeba powiedzieć jasno i wyraźnie, antypolskiemu premierowi podobno polskiego rządu. Tak naprawdę jest to zdrajca Polski. Powinien zostać postawiony przed Trybunałem Stanu, ale, żeby było śmieszniej, on działa w ramach prawa. Wygrał wybory demokratycznie w Polsce. Zagłosowało na niego antypolskie społeczeństwo zakażone tymi zachodnimi wpływami neomarksizmu. I Hans Frank, drodzy Państwo, Mówił jeszcze coś takiego. Polakom należy umożliwić kształcenie się jedynie w takim zakresie, aby uświadomili sobie, iż jako naród nie mają żadnych perspektyw. No nie mamy żadnych perspektyw, bo przecież yy, już nawet wspominałem w tym jednym ze wcześniejszych cytatów, że dochodzi do selekcji. Marginalizuje się ludzi, którzy jeszcze cokolwiek dla Polski, dla kultury polskiej chcieliby zrobić. I tu jest też bardzo ciekawa y, sytuacja. W grę mogą wchodzić co najwyżej złe filmy, względnie takie, które obrazują wielkość i siłę Rzeszy Niemieckiej. Dzisiaj mamy te filmy propagujące te, yy, prawda, idee neomarksistowskie. Zalewany jest świat tymi ideami. Nawet w Hollywood nagradzane są firmy, yy, które mają właśnie tego typu proweniencję. One mają największe szanse dzisiaj na zdobycie Oscara. Trzeba będzie w szerokim zakresie wprowadzić system głośników, propagandy, masowego duraczenia. Tuby, bo tutaj mówimy o głośnikach, one miały być na ulicach w tamtym czasie, prawda, wystawiane. Będą one spełniać rolę swego rodzaju służby informacyjnej wobec Polaków. A co jest taką tubą? Dzisiaj taką tubą jest T V N, dokładnie to samo, co Państwu tutaj mówię, i oczywiście kolejna tuba Tuska, Telewizja Polska, którą wyrwał z rąk PiSu, bo ta była szkodliwa, podobno oczywiście tak, ta była szkodliwa, a jego to już jest nieszkodliwa. To jest naprawdę, to jest bardzo niebezpieczny człowiek. I przechodzimy, drodzy Państwo, do kolejnego cytatu. To są oczywiście wypowiedzi, które tutaj cytuję, Hansa Franka, Goebbelsa i innych wysokich y, urzędników państwowych y, z czasów drugiej wojny światowej. Polakom nie wolno być właścicielami przedsiębiorstw. Wyprzedawanie majątku państwowego w czasach Tuskach, to pamiętacie Państwo wszystko. Część tych majątków próbował także odzyskiwać PiS, oczywiście przy tej okazji, ale PiS swoje też państwu ukradł, więc ja po stronie PiSu nie stoję. Polakom nie wolno wykonywać samodzielnie jakiegokolwiek rzemiosła i nie wolno im być majstrami. Absolutnie. Oni mają posłusznie teraz jeździć na szparagi do Niemiec. Konieczne jest, aby cała ziemia, także i ta, która znajduje się w rękach od dawna osiadłych Polaków, została wywłaszczona na korzyść niemieckich osadników. A nie pamiętacie Państwo, jak y, już niedawno ta ustawa zresztą została złożona, ona została zdekretowana, już za niedługo pod inwestycje niemieckie y, państwo będzie mogło wywłaszczyć w ogóle właścicieli ziemskich. Masz dom gdzieś tam, gdzie Niemiec będzie chciał swoją inwestycję, prawda, zrealizować, Dekretem państwowym Polak zostanie wywłaszczony. Zatem mamy tutaj, aby cała ziemia i także i ta, która znajduje się w rękach od dawna osiadłych Polaków, została wywłaszczona na korzyść niemieckich osadników. Polski rolnik traci w ten sposób podstawę egzystencji. Polski rolnik traci podstawę egzystencji, drodzy Państwo. Widzicie, jakie są korelacje? To jest bezwzględnie w zasadzie związane. Plan unicestwienia Polski yy, dzisiaj, a ten z trzydziestego dziewiątego roku jest po prostu jednolity. To się dzieje, to się realizuje. Podkreślano, iż nasze zarobki muszą być dużo niższe, a standard mieszkaniowy nie może bezwzględnie nawet w przybliżeniu osiągać poziomu niemieckich mieszkań robotniczych. Ale tutaj mówimy, że to elity będą miały najwięcej, a ci ludzie będą zwykłymi, yy, prawda, yy, lub niewolnikami w rękach tego systemu w nowożytnym obozie koncentracyjnym. I przechodzimy, drodzy Państwo, do kolejnego cytatu. Zmniejszanie śmiertelności nie leżało w interesie niemieckiego okupanta. Zatem, jak stwierdzali Wetzel i Hecht, opieka lekarska z naszej strony ma się ograniczyć wyłącznie do zapobiegania przenoszeniu się chorób zakaźnych na teren Rzeszy. Natomiast aborcja stała się w pełni dopuszczalna i zalecana, a homoseksualizm dozwolony. No i co Państwo powiecie teraz? To są dyrektywy trzeciej Rzeszy, a dzisiaj mamy jakie dyrektywy? Drodzy Państwo, dokładnie takie same. Wszystkie środki, cytuję dalej, które służą ograniczeniu rozrodczości, powinny być tolerowane albo popierane. Są popierane? Są popierane i to bezwzględnie. Spędzanie płodu, jak to brzmi, zobaczcie, musi być na pozostałym polskim obszarze niekaralne, czyli usuwanie ciąży. Środki służące do spędzania płodu i środki zapobiegawcze mogą być w każdej formie publicznie oferowane, przy czym nie może to pociągać za sobą jakichkolwiek policyjnych konsekwencji. Homoseksualizm należy uznać za niekaralny. Przeciwko instytucjom i osobom, które trudnią się zawodowo spędzaniem płodu, nie powinno być wszczynane policyjne dochodzenie. No i co, drodzy Państwo? Związki jednoznaczne. Perfekcyjnie przeniesiony plan z czasów ideologii adolficznych na plan unicestwienia Polski w tych czasach, a temu wszystkiemu, właśnie za to wszystko jest odpowiedzialny kto? Tusk.
Tak, drodzy Państwo. I ostatni cytat, który mam przygotowany, dotyczy historii, drodzy Państwo. Wiecie, edukacja była okrojona, Polacy mają być coraz głupsi, mają być wynarodowieni, przy życiu mają zostać pozostawieni ludzie, którzy będą posłusznie, grzecznie służyli tym elitom tam na samej górze. Oni będą, yy, prawda, robić wszystko, na co mają ochotę, a ten niewolnictwo będzie jadło robaki, będzie służyło eksperymentom, tak jak w czasach pandemii i tak dalej, i tak dalej. Historia według tego, jak wyglądał plan unicestwienia w czasach drugiej wojny światowej, miała zostać usunięta całkowicie. Historia Polski miała zostać usunięta z programu nauczania. Dozwolone mają być tylko szkoły powszechne, mają one uczyć tylko najbardziej podstawowych wiadomości, jak rachowanie, czytanie, no bo trzeba przeczytać dyrektywę, którą tam pan nam podłoży, prawda? I pisanie. Nauka ważnych z narodowego punktu widzenia przedmiotów, takich jak geografia, historia, historia literatury, jak również gimnastyka jest wykluczona. Szkoła natomiast powinna przygotować do zawodów rolniczych, czyli posłusznie pracujących na tych fermach, tak jak niewolnictwo w Stanach Zjednoczonych, leśnych oraz niewykwalifikowanych zawodów przemysłowych i rzemieślniczych. Zakładano, iż w przyszłości nie będzie już polskich szkół na polskich obszarach i nie będzie, bo nie będą, drodzy Państwo, absolutnie te szkoły potrzebne. I co teraz, drodzy Państwo, wy o tym myślicie? Plan unicestwienia Polski jest niełudząco podobny. On jest w stu procentach podobny, tożsamy z tym, co Hitler chciał zrobić z Polską w roku trzydziestym dziewiątym, ale nie tylko z Polską, bo przecież z całą Europą, a w konsekwencji z całym światem. Tak, drodzy Państwo, ostatecznie wszyscy mają zostać zamknięci w nowożytnym obozie koncentracyjnym. Ja tego terminu, bez drutów kolczastych, ja tego terminu, drodzy Państwo, użyłem jako pierwszy w Polsce i podejrzewam, że także na świecie w roku dwa tysiące szesnastym, gdy jeszcze byłem zapraszany na różne prelekcje, wykłady dotyczące sensu y, istnienia i problemu zła, y, którym się za- zajmuję po prostu. Y, w swoich książkach do tego problemu zwracałem się wielokrotnie, skąd zło, unde malum. Skąd się ono pojawia i dlaczego takie wnioski w ogóle postawiłem, że w końcu prędzej czy później ten nowożytny obóz koncentracyjny się pojawi. Dlatego, że, drodzy Państwo, w kategoriach przetrwania, w kategoriach bezwzględnej walki o przetrwanie zawsze musi się pojawić człowiek, który będzie sobie chciał podporządkować ludzi pod sobą zgromadzić, tak jak robiło to kiedyś Cesarstwo Rzymskie, tak jak robili to dyktatorzy na przestrzeni historii, tak jak kiedyś robił to Kościół katolicki, tak jak potem zrobił to Adolf, Stalin, a teraz po raz kolejny robi to, robią to już najbardziej sprytni, najbardziej manipulacyjni ludzie żyjący na tym świecie, którzy wykorzystują intelekt do celów podboju i doprowadzą naprawdę do tego, że cały świat zostanie skrępowany. Cały świat zostanie skrępowany, zamknięty w tym nowożytnym obozie koncentracyjnym bez drutów kolczastych. Ale jak wyjść, drodzy Państwo, z tego impasu? Co należałoby zrobić? Musiałoby być w naszym systemie zadekretowane takim urzędowym, naprawdę, yy, prawda, konstytucyjnym powołaniem, że zło moralne musi służyć kulturowemu postępowi, bo inaczej przeistoczy się w zło destruktywne. Jeśli zło moralne nie będzie w tym procesie wykorzystane, to zło destruktywne, prawda, wróci, wywoła konflikty, tragedie, wojny, podboje, tak jak teraz. Tylko z tego powodu, drodzy Państwo, wielu ludzi, tak jak w czasach Adolfa, zgodzi się żyć w tym systemie, bo dla nich przetrwanie jest najistotniejsze. Ale problem na tym polega, że przetrwanie nie zostało w ogóle dla nas przewidziane. Dlatego wszechświat nieustannie zsyła nam upomnienie. Dlaczego przetrwanie nie zostało dla nas przewidziane? Dowiecie się Państwo z tego filmu, który pojawił się na karcie u góry ekranu. Jak zbudować nową Polskę, a przy tej okazji nowy świat. Taką propozycję też mam, drodzy Państwo, na kanale. Z nowym apolitycznym rządem, apolitycznym prezydentem i z wysokimi, surowymi karami dla każdego urzędnika państwowego, który będzie działał na służbę deprawacji, niesprawiedliwości i zdrady stanu, tak jak zrobił to właśnie Tusk, największy bandyta Polski po roku osiemdziesiątym dziewiątym. Ktokolwiek chce władzę przejąć, gdziekolwiek się pojawi, prowadzić ludzi za sobą, uwodzić ich, nie mając nic do zaoferowania kulturze, powinien być urzędowo, bo mówimy tutaj o zmianie konstytucji, powinien być urzędowo przeganiany. Państwo musi czerpać przede wszystkim, żeby państwo było silne. Bo przecież Piłsudski też był dyktatorem. No przecież był, no chyba yy, zakładam, że są ludzie i na tym kanale, którzy to wiedzą. Zawsze ktoś próbuje skrępować ten system. Zawsze ktoś próbuje położyć na nim te swoje łapy, prawda? Zawsze tak jest. I trzymać ludzi pod butem. A tutaj chodzi o to, żeby się naród wzajemnie otwierał na zapłodnienie intelektualne i moralne. Państwo powinno umożliwić ludziom działanie w ramach postępu kulturowego. Bo przychodzi Tusk, zaprowadza nie swój porządek, bo to jest niemiecki porządek. Przychodzi Kaczyński, zaprowadza swój porządek i cały czas dochodzi do skłócenia wewnątrz narodu, a ostatecznie teraz się okazuje, że Polska została, zresztą cały czas by, była niewolona, bo od roku trzydziestego dziewiątego jesteśmy w, w cały czas w jakiejś niewoli. Zło moralne musi służyć, musi służyć kulturowemu postępowi. A czemu ma służyć to zło moralne? Odbieraniu władzy każdemu cwaniakowi, każdemu jednemu z urzędu, który będzie próbował na Polsce zrobić swój y, partykularny interes, służąc czy to w tej chwili Żydokomunie przecież, bo w Sejmie jest Hanuka, czy jakiemuś innemu lobby, ale tak naprawdę, drodzy Państwo, to wszyscy na tym świecie, to co się dzisiaj dzieje, to jest służba dla Żydokomuny. W Polsce już nawet nie ma Polaków, nie ma Polaków, którzy byliby w stanie, nie ma takiej ilości Polaków, którzy byliby w stanie dokonać takiego zrywu narodowego jak w czasach drugiej wojny światowej. Nie ma. To zostało zastąpione swołoczą neomarksistowską, antypolską. Drodzy Państwo, po pierwsze, jak zbudować nową Polskę, bo tutaj już nie chciałem tego filmu przeciągać. Te filmy znajdziecie Państwo na ekranach końcowych. Nowa wizja rozwoju gospodarczego dla Polski i nowa wizja wolności dla Polski. Ten film także znajdzie się na ekranach końcowych. Mówię tam w tym filmie także o tym, jak wprowadzić w ogóle dochód podstawowy. Dlaczego? Dlatego, że im y, będzie się nasilała niepotrzebna nikomu zupełnie walka o przetrwanie, tak długo jak będzie trwał ten proces, tak długo ludzie zamiast rodzić prawdę, będą kalkulować, jak przetrwać za wszelką cenę. Tym bardziej, że mówię do Państwa, że nic nie przetrwa i ten film, że nic nie przetrwa, że droga naszej cywilizacji jest drogą do całkowitego unicestwienia, też się pojawi na ekranach końcowych. To jest bezużyteczne działanie, ale jak długo ludzie będą kalkulować, jak przetrwać, tak długo będą wchodzili w układy z tym systemem, stając się niewolnikami tego systemu. Będą grzecznie pod butem tej władzy chodzili sobie, tak, będą chodzili i za chwilę, jak zostaną zamknięci w nowożytnym y, obozie koncentracyjnym, ten termin bez drutów kolczastych, ten termin, którego y, używam w całej swojej pracy y, twórczej, intelektualnej, to się dokona. To się dokona, drodzy Państwo, to się stanie. I wtedy dopiero zacznie się płacz. Wtedy zacznie się płacz, a to z tego powodu, że życie wtedy już będzie całkowicie stracone. Zaraz nas zaczipują wszystkich, a kto się nie pozwoli zaczipować, to go wyrzucą na margines. E, oczywiście e, pod stosunki własnościowe uregulują się same, bo to jest założenie neomarksizmu, bo w marksizmie były odbierane e, przemocą, siłą. Ale tutaj, jak się sprzeciwisz, to stracisz wszystko przy tej okazji. Wszystko. Koniec. Nie ma.
Najczarniejszy scenariusz, drodzy Państwo, nas czeka teraz na świecie na przestrzeni kolejnych lat. Zobaczycie Państwo, bo ja byłem za wariata w ogóle traktowany, byłem za wariata traktowany na przestrzeni ostatnich lat. To, co mówiono do mnie, to, co mówiono do mnie, to, co pisano do mnie, jak mnie obrażano, jak mnie szykanowano. Nawet miałem problem z tym, żeby w Polsce książki wydać, bo ja ludzi obrażam, bo ja wygaduję brednie, ale ten plan, drodzy Państwo, się dokona. Zrealizuje się w nowej formie. Także udowodniłem Państwu, że to, co się dzieje teraz, jest w zasadzie jednoznaczne z planem unicestwienia Polski z czasów z roku trzydziestego dziewiątego. Z mojej strony to na dziś wszystko. Kłaniam się nisko i pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.